A, a gdzie ja jestem? Co? Gdzie ja jestem? Jestem w jakiejś dziczy. Co jest grane? Czekaj. Ała, jak mi boli wszystko. Co jest grane? Ała. Gdzie ja jestem? Jestem w jakichś górach. Co się stało? Ostatnie co pamiętam to, że byłem na mieście i biłem się z jakimiś ludźmi. I oni chyba mnie powalili. Mam pełno ran. Czy oni mnie gdzieś wywieźli? Ach, dobra, dostałem się gdzieś. Gdzie ja jestem? Co jest grane? O kurde. Nie, gdzie ja jestem? Gdzie ja trafiłem? Co jest grane tutaj? Ja nie mogę. Jestem w jakiejś dziczy, ale mam jakieś rzeczy. Czekajcie, mam jakiś plecak i w tych plecaku jest jakieś rzecz. Wow, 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 pochodnia. Żebym ja się zaraz nie podpalił. Co jeszcze mam w tym plecaku? Woda? Czekaj, mam jedzenie, mam przepalone mięsko. Jakieś steki. Mam jakieś rzeczy. Czekajcie, ale co, co się stało? Ja nie mogę. O, co to jest? Jest jakaś osada, może tam ktoś będzie i mi pomoże. Dobra, mam kamień. To to jest ten kamień, którym ja się z nimi biłem. Bo zabrałem jakiś kamień z pobocza i się biłem z tymi ludźmi. Ale co to jest? Jakiś domek, nie wiem, czy ja tu powinienem być. Czekajcie, może... Czekaj, może zapukam. Halo? Halo, mogę wejść? Oj, nie wiem, co to jest, ale nie podoba mi się to. Gdzie jest mój dom? Tam jest jakieś jeziorko. Gdzie ja jestem? Jestem na jakimś zadupiu konkretnym. Ej, nikt mi nie otwiera. Czy to jest jakiś opuszczony domek? W sumie nie wygląda za dobrze, ma dziury w ścianach. Czekaj, może ja tu wejdę. O kurde, co za rudera. Zamknę może za sobą. O kurde. Tu są jakieś pokoje. Halo? Nie, wydaje mi się, że nikogo tu nie ma. Dobra, nie no, ale... Kurde, gdzie ja jestem? To nie zmienia faktu z tego, że jestem gdzieś pośrodku jakiejś dziczy. I mogę wejść na dach. Gdzie ja jestem? Gdzie ja trafiłem? Nie no, coś złego się wydarzyło. Zdecydowanie coś złego się wydarzyło. Która w ogóle jest godzina? Ja nie wiem, ja... Ukradli mi telefon. O dobra, może tu się wepsnę. Czekaj, co jeszcze tu mam? Co jeszcze mam w tym, tym? Czekaj. Mapa? Czekaj, to jest najlepsze miejsce, jakie mogłem znaleźć. Dobra.
To jest najlepsze miejsce, jakie mogłem znaleźć chyba, bo to jest... Czekaj, mam mapę. Dobra, nie wiem, gdzie ja jestem, ale może ja tam zamieszkam, jak to już jest opuszczałe, to może ja tam zostanę. Ale naprawdę... Nie wiem, o co tu chodzi. Tam jest... Tam jest dinozaur! Czekaj, tam jest dinozaur. Czemu to jest dinozaur? Co? O co chodzi? Czy ja się tepnąłem w starowieczność jakąś? Co jest grane? Co się stało? Nic praktycznie nie pamiętam. Jak ja się tu znalazłem? Oni... Ci ludzie mogli mnie gdzieś wieść. Co tu robi dinozaur? Ale to jest niegroźny dinozaur. Bo to jest liściożerny. Czekajcie. Mogę... Mogę na niego wsiąść? Czekaj, jak on mi już nic nie robi, to... To może być moje źródło transportu. O, jabłuszka, zbiorę sobie. Się przydadzą na pewno. Dobra. A! Nie mogę się na niego wspiąć. Mam nieziemskie problemy. Z wepsnięciem się na niego. Ale on nie jest groźny. Widzę, że on nie jest groźny. Bo by mnie zaatakował. Gdyby był groźny. Kurde, nie mogę na niego wejść. O dobra, udało mi się na niego wejść. Ło! Ujeżdżam normalnie smoka. Tam jest jeszcze jakaś chatka. Chatka jakaś. Jakiego smoka? Ujeżdżam... Normalnie ujeżdżam dinozaura, no proszę. Ja. Dobra, nie, mam dinozaura. Mogę... Co się w ogóle stało? Czemu ja... Czemu tu w ogóle są dinozaury? Ja! Jak on skacze? Ej, ale on się mnie słucha. To ten dinozaur jest jakiś dobry. Gdzie jest moja osada? Tu jest. Jest to jakiś domek, muszę... Nie wiem, jestem chyba na jakimś opuszczonym miejscu, to chyba nikogo nie ma oprócz mnie. O, ja nie wiem, co jest. Co się dzieje? To ja naprawdę nie wiem, jestem w jakiejś dziczy, nie mogę w to uwierzyć. Nie mam telefonu, więc po pomoc nie zadzwonię. Nie mam... Mam tylko takie rzeczy. Jakieś jajko mam. Nie no, muszę się chyba... Zostawiłem tam swojego dinozaura. Tak, dinozaura. Dziwnie to brzmi. Gadam do siebie w ogóle, ale... Co mam robić? Nie mam co robić. Z głodu nie powinienem umrzeć, ale jak mi się skończy jedzenie, to już będzie źle. To będzie naprawdę źle.
Dobra, nie. Muszę coś... Muszę pozwiedzać, bo... Ja nie wiem, czy tu mogę zostać. O kurde, tu ktoś jest i on śpiewa!
About climate change.
Nie no, gdzie ja trafiłem do jasnej, ciasnej? Gdzie ja trafiłem? Czy na... Ja musiałem natrafić na taki los. Mam dinozaura. To jest dziwne, ale... Jak tu jest w ogóle ciepło, ja... Ja nie mogę, mam w ogóle jakąś ubraną jakąś kurtkę, więc to mnie trochę ochrania, ale... Co się stało ze mną najlepszego? Nie wiem. Mam siekierę, może pozbieram drewna, może to coś da. Pozbieram drewna. Dobra, skopię to drewno. Oj, dostałem liście. Dobra, szybko poszło, bo to było małe drzewko. Dobra, ej, jakiś potoczek tu spływa niedaleko. Tam ktoś jest? Nie, tam jest jakaś chatka inna, ale tam nikogo nie ma. Kur... W ogóle jak mi się chce pić, czekaj. Mam tu w mojej torebce jakieś picie? O, mam. Ach, dobra, wypiłem się. Tam jest jakiś domek, ale ja tu mam lepszy, widzę, bo tam jest tylko jakiś daszek. Jakieś poddasze. Więc dobra, narąbię drzewa, może to coś da. Naprawdę nie wiem, nie wiem, czy ja powinienem tu zostać, czy ja powinienem znaleźć jakąś drogę ucieczki stąd. Ale no, w moim mieście żyłem już bardzo długo, a nigdy nie widziałem takiego terenu, więc nie wiem. Więc nie wiem naprawdę, co się wydarzyło. Ja nie wiem, czy ja zostanę jakimś jaskiniowcem, czy ja mam tu się osiedlić i zrobić swoje, swoją wioskę. Czy ja mam, może sobie zrobię mury? Zrobię sobie mury i będę miał swoją własną jakby taką osadkę. Zrobię sobie. Możliwe. Ciekawe, gdzie są inni, moja, moja rodzina, mój kuzyn Adam. Ciekawe, gdzie on jest. Aj, nie wiem. Jak się zrobi znowu noc, to będę musiał mieć miejsce, gdzie przenocować. W sumie to mam w tym domku, ale nie wiem, czy będzie ciepło w nocy, czy zimno. O nie. Ściemnia się. Dobra, nie, ja muszę wrócić do swojej chatki. Powoli muszę wracać do swojej chatki. Chociaż dobra, gdzie ona jest? Ja, moja orientacja w terenie to jest naprawdę nic. O, tu jest. Dobra. Co to było? Jakiś dźwięk. Dobra, nie, już się robi ciemno. Nie no. Już się robi ciemno. O nie, nie mam miejsca już w plecaku. Nie mam miejsca w plecaku, nie no. No to nieźle.
Naprawdę nieźle. Co tu jest w ogóle? Tu jest jakaś dynia. Dynia? Co jest grane? To miejsce jest jakieś dziwne. A tu jest dinozaur, no dobra. O, jabłuszko. Ale ja go na razie nie potrzebuję. Aj, dobra, nie. Jestem w ogóle taki roztrzepany, jestem zmęczony, jak nie wiem. Boli mnie głowa i nie mogę spać. Może ja po prostu wrócę do domu. Już dosyć zgłodniałem. Może zjem dynię. Jajka. Ała! Skorupka trochę mnie coś zabolało. O, mam kanapkę? Kanapka. Dali mi jakiś prowiant. Chyba ci ludzie, to dziwne. Ale dobra. O, jak zimno się robi, kurde. To, że mamy maj, to akurat wiem, ale... Nie wiem, tak odczuwalnie czuję, że jest tak z dziesięć stopni. Nie jest najlepiej. Dziury są w ścianie. Ojej, no nie jest za dobrze, nie jest za dobrze. Dobra, nie, ja idę na nocne polowanie, nie może tak być. Bo jak mi się skończy jedzenie, ja mam tu drz- jabłonkę, mam dużo jabłonek. Więc z tym akurat fajnie, ale jestem na jakiejś wielkiej górze. Gdzie ja jestem? Gdzie ja do cholery jestem? To ja nie mogę. Nie mogę się z tym pogodzić. Dobra, koszę to drzewo. Te drzewo jest akurat duże. Dobra. Dobra, zebrałem, ale tu jest w ogóle równy teren. Sallow tree to ja był. Ja wiem jeszcze to z lekcji. Kurczaki. Kurczaki pieczone. Ciągle nie mam miejsca w ekwipunku. Przecież ja mam mało rzeczy. Przecież ja mam mało rzeczy. E, jednak nie mam mało. Liści mam za dużo. Po co mi liście? Po co mi liście? Po co mi liście? To ja nie mam bladego pojęcia. O Jezus, jakiś komar mnie chyba kąsi. Słyszałem, jak jakiś komar tu lata obok mnie. Dobra, rzuciłem tu, zrobiłem krzaczek. Uformowałem i idę do mojego miejsca. Ja muszę zrobić mury. Bez murów to to będzie kaszanka. Kaszanka, zrobię mury od tej strony. Tutaj nie muszę, bo tu jest ładny widok. Ajajaj. Niezła kaszana, ale mam kilof. Skąd ja mam w ogóle ten kilof? To ja nie mam bladego pojęcia, skąd ja mam kilof. Oni mi go musieli dać? Albo jakoś tak to musiało być, ale czemu oni by mieli mi pomóc? Nie wiem, może aż im było mi żal. Może im było mi żal. Źle to mówię, no nie umiem mówić, ale tak jestem przestraszony tą sytuacją.
Oj, moje kamienie spadły. Nie no, tak jestem przestraszony tą sytuacją, co się dzieje, że ja nie mogę, aż mi się źle gada. Już jest późno, już jest, nie wiem, wyczuwam, że jest dwudziesta pierwsza około, czy coś takiego. dwudziesta pierwsza, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Nie mam zegarka ani niczego, więc nie odczytam, która jest godzina, ale widzę, że jest ciemno. Nie jest to aż tak ciemno przynajmniej. O, ja mam pochodnie. Ja mam pochodnie. O tyle dobrze, że ja właśnie mam pochodnie. Dobra. Czekajcie. Czekaj, zrobię mur. Tak, zrobię mur. To jest rzecz, którą teraz chciałbym zrobić. O, mogę zrobić mur. Piękna sprawa, mogę zrobić mur. Piękna sprawa, mur mogę zrobić. Dobra, to zrobię tu mur. O, dobra. Ja się tu tak rozwinę, że ja nie mogę. Ja tu zrobię moją małą wioskę, nie wiem, czy ją kiedyś opuszczę, czy nie. Ale ja na razie robię swoją osadę. Nie mam już wystarczających rzeczy, żeby zrobić murki. A więc jest krucho. Tędy nikt nie przejdzie. W ogóle bardziej się obawiam nie żadnych ludzi, bo ludzi to ja bym nawet chciał spotkać jakichś ludzi, żeby chociaż miał tu towarzystwo, ale ech, raczej ludzi tu nie napotkam. Ale jest tu kurczak. Mam kurczaczka tu. Więc nieźle. Boję się bardziej o jakieś dzikie zwierzęta, o jakieś goryle. Żeby mnie goryle żadne nie nastały, bo wtedy to bym miał niezły przypał. Dobra, nie. Wykopuję te kamienie. I co? Będę dalej budował mur, bo nie mam nic do roboty innego niż budowanie jakiegoś muru. No cóż, takie jest życie na wsi. Na w dziczy. Na wsi to nie ma takiego życia, ale w dziczy ogólnie, jak nic nie mam. Znaczy coś mam, ale można powiedzieć, że nic nie mam, ale tu są góry jakieś. Nic nie mam praktycznie. I ludzie pozostawili mnie praktycznie od zera. W jakiejś dziczy. Więc to nie jest łatwe. Naprawdę to nie jest łatwe. Co ja teraz przeżyję? Czy ja kiedykolwiek w ogóle wrócę do mojego miasta?
Ech, to mnie ciekawi. Czy dam radę wrócić do mojego miasta? No nie wiem. Nie wiem, czy dam radę. Dobra, nie no. Mogę budować, kontynuować budowę muru. Ale jak ja postawię mur tak pod górkę, to ja nie wiem, to będzie bynajmniej trudne. Więc postawię mur tak. No. I mur będzie szedł tu i tu. Ajaj, czy tu się da przejść? Nie da się. Ja nie chcę, żeby nic nie przeszło od tej strony. Ale tędy chyba może coś przejść. Jakaś koza jakby się uwzięła i próbowała tu wskoczyć, to chyba tu doskoczy. No, doskoczy. Ajajaj. To może czekajcie, ja to zrobię. Czemu mówię czekajcie? Stone stairs. O, to mi się podoba. Chest. Skrzynię mogę zrobić. Nie no. Muszę to zrobić jakieś płotki. Może takie z kolcami. Spróbujmy. Nie no. Tu nie da rady. Ale na przykład tu takie coś mogę zrobić. Nie wiem po co, ale sobie zmogę. O, postawmy to tu. Ała! Ała, Jezu, nabiłem się na to. Kurde, ała! Teraz mam pełno drzazg. W ciele. Nie no. Ja się chyba zaraz popłaczę. Jestem w jakiejś dziczy, nic no. Dobra, tu żeby mi żadne, kurde, kozy nie przeskoczyły. To muszę zbudować mur. Ale jej tu się nie da. Nie da rady. Więc muszę chyba usunąć mur. Muszę usunąć mur. Tyle go budowałem. A teraz muszę go usunąć, nie. Dlaczego? Nam. Dlaczego ja? Dlaczemuż ja? Czemuż ja? To mnie ciekawi. Dlaczego ja? Dobra, nie. Tak to zbuduję.
Dobra, niech będzie tak. I teraz żadne kozy mi tu nie przeskoczą, bo jakby koza mi tu przeskoczyła. Przeskoczą, no ja nie mogę. Ale przypał. Dobra, nieważne. Już kozy może takie sprytne nie są. Może. Tylko. Tylko może. Albo ja powinien być sprytniejszy. Nie, no ja to muszę zniszczyć chyba ten mur. Nie, no ja go zrobię na nowo. Ale bez spania to ja nie dam rady, więc ja muszę iść spać. O, Jezu, jak ciężko, dobra, nie. Jestem za bardzo zmęczony. Idę spać. Witamy się w nowym życiu.